Dziękujemy wszystkim patronom tego odcinka. Bardzo się cieszę, że Państwo cenią naszą pracę i że nas wspierają. Szczegółowa lista patronów dostępna jest w opisie. Günaydın, merhaba, dzień dobry. Nazywam się Karolina Wanda Olszowska, a to jest podcast Instytutu Badań nad Turcją w szpilkach dookoła świata, w którym rozmawiamy o Turcji zarówno w kontekście wewnętrznym, jak i zagranicznym. Jeśli cenicie Państwo treści przybliżane przez Instytut Badań nad Turcją, możecie wesprzeć naszą działalność dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite.pl/Instytut Badań nad Turcją. Moją Państwa gościnią jest Zuzanna Krzyżanowska z Ośrodka Studiów Wschodnich. Witam Cię serdecznie.
Cześć.
Właśnie, rozmawiałam z Tobą jakiś czas temu już o tureckiej demografii i teraz napisałaś komentarz dla Ośrodka Studiów Wschodnich, który polecam, w ogóle jakby polecam obserwować oczywiście i czytać, o tym roku rodziny. W sensie pierwszy był o demografii, a oprócz tego pojawiły się również inne i ostatni dotyczył roku rodziny. Chciałam Cię zapytać w ogóle, czym jest rok rodzinny, bo no brzmi to tak trochę dwuznacznie, tak trochę nie wiadomo, o co chodzi. Już podpowiedziałam Państwu, że chodzi o demografię. Do tego naszego poprzedniej rozmowy jakby też zachęcam, żeby o tej demografii tureckiej dowiedzieć się więcej. No ale właśnie, rok rodziny, to znaczy, że teraz rodzina w Turcji jest szczególnie ważna. Czy w którą stronę, co to w ogóle jest taki rządowy program jak rok rodziny?
Rozmawiałyśmy o Turcji, to rozmawiałyśmy o tureckich problemach demograficznych, których kraj zaczyna w tym momencie doświadczać. A rok rodziny to jest tak naprawdę jakaś próba odpowiedzenia na te problemy. Rok 2025 został ogłoszony rokiem rodziny na początku stycznia przez prezydenta Recepa Tayyipa Erdoğana, ale to nie jest sama nazwa, tylko to jest szerszy program, który jest tak naprawdę bezprecedensowym w Turcji programem wsparcia społecznego dla rodzin. Władze zaplanowały transfery socjalne dla rodzin. Tutaj będziemy mieli do czynienia z jednorazową wypłatą pieniędzy na pierwsze dziecko i z comiesięcznymi wypłatami na drugie, trzecie i kolejne dzieci. I te świadczenia będą otrzymywały matki dzieci do 5. roku życia. Co jest dosyć, to jest pierwszego tego typu programem w Turcji w ogóle w historii.
A czy tak naprawdę on ma jakieś większe znaczenie? Bo ja pamiętam jeszcze, to już było lata temu, 2018 rok, kiedy ja byłam w Turcji, rozmawiałam z dziewczynami i opowiadałam im, mieszkając w żeńskim akademiku, że u nas jest coś takiego jak 500+ wtedy, czyli pieniądze jakby na dzieci. One były w ogóle pod wrażeniem tego, że można dostać od państwa pieniądze, posiadając dzieci. No to jest trochę taka odpowiedź, turecki 500+, jakkolwiek by to brzmiało, ale w innym wymiarze, w sensie po pierwsze, no dopiero po po tym roku, 1 stycznia 2025 roku, poza tym no, tylko przez 5 lat. I czy to w ogóle jakby wpływa jakoś tak realnie, tak w ogóle jakby twoim zdaniem, analizując to, na poprawę dzietności? No bo wydaje się, że to z jednej strony jest jakiś pomysł, ale z drugiej strony patrząc się na to, jakie to są pieniądze, to kiedy są wypłacane, od kiedy, narodzi się pytanie, czy tak naprawdę jest w stanie to pomóc tureckiej demografii.
Tureckie władze tak to przedstawiają jako program wsparcia dla rodzin, jako coś, co miałoby odmienić faktycznie ten obraz społeczny w Turcji. Równolegle do tego planu transferów społecznych są też zaplanowane na przykład zapomogi dla nowożeńców, żłobki, jakieś wsparcie kobiet na rynku pracy, ale gdybyśmy spojrzeli na te kwoty, to one nie są rewolucyjne. To znaczy to świadczenie, które powiedzmy będzie otrzymywała matka dwójki dzieci, czyli to jest to świadczenie na drugie dziecko, to będzie 1500 lir, czyli równowartość około 170 zł w tym momencie. I można byłoby powiedzieć, że okej, dobrze, ale płace w Turcji są niższe, więc ta kwota może będzie pomocna, ale minimalna płaca w Turcji to są 2200 zł w tym momencie. Więc to tak naprawdę jest kropla, ta pomoc finansowa. Z drugiej strony w Turcji też mamy do czynienia cały czas z bardzo wysoką inflacją. Ona jest według tych najnowszych odczytów około 50%, ale też jako badaczki zdajemy sobie sprawę z tego, że te oficjalne wyniki Tureckiego Urzędu Statystycznego co do inflacji są bardzo często kontestowane i ta inflacja ponoć jest wyższa i program też nie zakłada automatycznej waloryzacji tych świadczeń. Więc w przypadku takiej inflacji możemy się jedynie spodziewać tego, co z tych kwot może tak realnie zostać w perspektywie roku czy nawet kilku miesięcy. Natomiast jest to oznaka tego, że władza faktycznie dostrzega ten demograficzny problem, który Turcję, który w dalszej perspektywie na pewno będzie jakoś wpływał na samą Turcję, ponieważ bardzo długo było tak, że ten temat nie był do końca obecny w samym tureckim dyskursie medialnym. Ten proces spowolnienia demograficznego w Turcji też jest zjawisko jednak dosyć nowe i nie aż tak zaawansowane jak powiedzmy w Europie. No i bardzo długo też obecne władze miały takie podejście do samej kwestii demografii, do kwestii rodziny, raczej konserwatywne. To znaczy zakładano, że na przykład spadek liczby urodzin wynika głównie z kwestii światopoglądowych, z kwestii przemian cywilizacyjnych, które w Turcji, jak we wszystkich krajach rozwiniętych, się oczywiście dokonują. Stąd na przykład Starał się poprawiać tą turecką demografię poprzez wiele wyzwań co do Turczynek, do tureckich rodzin właśnie, żeby rodzić więcej niż trójkę dzieci. Nie wiem, przy wielu okazjach przekonywał, że tak, że dzieci są przyszłością narodu, że dobrze mieć dużą rodzinę, ale wiadomo, że tego w takiej sytuacji, też w takiej sytuacji gospodarczej, w której się teraz Turcja znajduje, wiadomym jest, że same słowne zachęty na niewiele się mogą zdać.
No tak, tym bardziej one budziły nieraz po prostu takie trochę zażenowanie, zmieszanie. Też była wielka akcja na przykład tego, że kobiety, które zdecydowały się po ślubie odejść z pracy, dostawały wielokrotność swojej pensji, ja już teraz nie pamiętam ilukrotność, ale miało to zachęcić je do tego, żeby z pracy rezygnowały, czyli zostawały w domyśle w domu, ale to wcale nie znaczy, że one automatycznie chciały mieć piątkę dzieci. Im czasami zostając w domu to jedno czy dwa po prostu wystarczało i to z jednej strony właśnie ze względu na problemy ekonomiczne w państwie, z drugiej strony po prostu na zmianę pewnego światopoglądu. Chciałam Cię jeszcze zapytać o to, no bo jakby tutaj demografia to nie jest tylko kwestia urodzin, to jest też kwestia migracji. Turcy wjeżdżają, Turcy no, uciekają też nieraz do Europy, w sensie tutaj mamy ten taki odpływ między innymi do Niemiec Turków, którzy mogą wyjechać, ale Turcja to też jakby nie patrzeć, no 3 miliony Syryjczyków w dalszym ciągu. Co prawda są informacje o tym, że wyjeżdżają, ale umówmy się, że 50 tysięcy z pierwszego miesiąca to nie jest dużo w kontekście 3 milionów. I czy przy takiej sytuacji, która jest teraz, to jest tak, że faktycznie Turcy jak bardzo chcą, w sensie turecki rząd, bo jakby Turcy i turecki rząd to jest trochę coś innego, żeby ci Syryjczycy wyjeżdżali, bo z jednej strony mamy antyuchodźcze nastroje, ale z drugiej strony mówimy jednak o 3 milionach ludzi, w tym też ludzi młodych.
No tutaj, jeżeli chodzi o kwestię syryjskich uchodźców w Turcji, to pewien rozdźwięk pomiędzy społeczeństwem i rządem jest obecny nawet nie tylko w samych kwestiach demograficznych, to znaczy bardzo silne nastroje antysyryjskie w tureckim społeczeństwie niekoniecznie mają przełożenie na politykę rządu. Tutaj się z tobą zgadzam. Co do migracji jeszcze, to z tą migracją turecką jest taki problem, że to najczęściej wyjeżdżają ludzie wykształceni, młodzi i wykształceni i to oni, mamy raczej do czynienia z takim drenażem mózgów w tym momencie niż z taką masową migracją do Unii Europejskiej, chociażby z racji tego, że Turcy cały czas potrzebują wiz. To na pewno jest jeden z powodów. A z kolei te kraje, do których Turcy wiz nie potrzebują, nie są tak atrakcyjne pod względem migracyjnym. A co do Syryjczyków, to zdecydowanie Obecne problemy demograficzne będą sprawiały, że władzy nie będzie tak bardzo zależało na tym, żeby tych Syryjczyków z powrotem do Syrii wysyłać, pomimo tego, że taka presja w Turcji rzeczywiście istnieje i naprawdę nawoływania co do tego, żeby tych wszystkich syryjskich uchodźców z Turcji do Syrii nawet pod przymusem przemieścić, są na tureckiej scenie politycznej bardzo obecne i to nawet nie jest, to już nie jest radykalny postulat, tylko coś, co się tak naprawdę dosyć po prostu weszło w turecki mainstream opozycyjny. Natomiast odpływ Syryjczyków powiązany z problemami demograficznymi stanowi bardzo duże zagrożenie dla tureckiej gospodarki w dalszej perspektywie, no bo Syryjczycy często godzili się pracować za najniższe stawki, często nawet poniżej kwoty minimalnej. I często też pracowali w takich sektorach, w których już Turcy niechętnie podejmowali pracę, jak budowlanka, przemysł tekstylny, te wszystkie wielkie fabryki. Tam już coraz mniej Turków chciało pracować i to syryjscy uchodźcy często byli tą siłą roboczą, która wypełniała te miejsca na rynku pracy. No i tutaj w kontekście też tych zapowiadanych przez dane problemów demograficznych, odpływ tak dużej liczby ludzi, którzy już są na miejscu, z których część już nauczyła się języka i jakoś zaaklimatyzowała nawet w Turcji, byłby dla Turków niebezpieczny.
To ja mam ostatnie pytanie, dlatego że oczywiście Państwu polecam po pierwsze tą naszą rozmowę o demografii, dlatego że tam Państwo dokładnie się dowiedzą, jakie problemy demograficzne ma Turcja i jak jest podzielona też demograficznie, z czego to wynika. Ale chciałam Cię na koniec zapytać o to, jak myślisz, jak to się dalej potoczy? Czy jakby właśnie, jeżeli nawet program na początku, no bo wiadomo, że no te programy też nie są doskonałe w kontekście tego, co się dzieje, nie odniesie takiego sukcesu, to możemy liczyć na jakieś właśnie dalsze programy, w sensie poszerzenie tego, czy raczej tutaj dalej będzie odwoływać się prezydent Erdoğan do jakiejś takiej powinności kobiety tureckiej, czy w ogóle czego się można po tej demografii tureckiej, w sensie tych problemach demograficznych, tym wszystkim, co się dzieje, spodziewać w przyszłości, dlatego że no nie jest to tylko problem obecny, jest to problem tak naprawdę długoterminowy.
To, co teraz Turcja przeżywa, to taki jest ten kryzys demograficzny, który prędzej czy później w Turcji nadejdzie, to nie jest coś, co byłoby wyjątkowe na tle innych krajów rozwiniętych. To znaczy, to jest proces, który doświadcza Europa, który doświadczają kraje, które po prostu weszły na pewną drogę rozwoju i nie sądzę, żeby Turcja była państwem, które miałoby jakoś od tego, który miałby ten proces w jakiś sposób przełamać, miałby jakoś od tej światowej tendencji odstawać. No, wystarczy pomyśleć o tym, że podobne problemy demograficzne są na przykład w Iranie. O podobnych problemach mówi się już na całym Bliskim Wschodzie, więc nie widzę tutaj powodu, dla którego Turcja miałaby stanowić wyjątek. Tak jak powiedziałam, te dopłaty to nie są środki, które na przykład mogłyby sprawić, że kobiety nie pójdą do pracy. Więc ja nie wróżę temu programowi wiele sukcesów i uważam, że Turcy prędzej czy później będą musieli postawić na innego rodzaju rozwiązania po to, żeby chociażby swój rynek pracy poprawić. Tutaj do głowy przychodzi mi oczywiście reforma emerytalna, która jest w Turcji bardzo długo odkładana w czasie. No i prędzej czy później też jakaś większa debata na temat migracji. Wydaje mi się w Turcji nieunikniona, a znając tureckie społeczeństwo, będzie to raczej bardzo trudne.
I ja pozwolę sobie tutaj postawić kropkę, podziękować Ci przede wszystkim za rozmowę, zaprosić Państwa do tego, żeby śledzić komentarze Ośrodka Studiów Wschodnich, żeby czytać o tym, no nie tylko co dzieje się w Turcji, ale co dzieje się w Turcji, na Kaukazie i w Azji Środkowej, żeby słuchać podcastów i żeby jakby dowiadywać się więcej, dlatego że jak Państwo widzą, no są to ciekawe rzeczy, o których bardzo rzadko rozmawiamy, dlatego że w ogóle rozmawianie o demografii na Bliskim Wschodzie nie jest czymś, co przychodzi na pierwszą myśl, bo nam się wydaje, że przecież gdzie, a gdzie, ale na Bliskim Wschodzie to tych dzieci jest dużo. Tu się wydaje, że tu się okazuje, że wcale nie. Więc dziękuję bardzo przede wszystkim Tobie za rozmowę
Dzięki.
i wszystkim Państwu, którzy nas słuchali. Polecam również inne rozmowy. Do usłyszenia.